Cześć, witajcie, zapraszam na szarlotkę sypaną. Jak sama nazwa wskazuje, to ciasto się sypie, a nie wyrabia. To jest bardzo ciekawa metoda wykonania, z którą przy innych ciastach się faktycznie nie spotkałam. Zapraszam. Do wykonania ciasta potrzebujemy sto siedemdziesiąt gramów masła, które dzielimy na dwie części, jedną mniejszą około jedna trzecia, no i drugą dwie trzecie. Wkładamy je do zamrażalnika do czasu przygotowania pozostałych składników. Składniki sypkie będziemy wsypywać do miski. Będzie to kasza manna, jedna szklanka, następnie jedna szklanka mąki, trzy czwarte szklanki cukru białego bądź brązowego oraz jedna łyżeczka proszku do pieczenia. I te składniki musimy bardzo dokładnie ze sobą połączyć, a następnie podzielić je na trzy części. Najłatwiej to zrobić za pomocą wagi, wtedy mamy pewność, że te części są naprawdę równe. Przystępujemy do przygotowywania jabłek. Potrzebujemy półtora kilograma jabłek soczystych. Ja do tego celu użyłam jabłek odmiany Champion. Musimy je obrać, a następnie zetrzeć na tarce o grubych oczkach. Do jabłek dodajemy łyżeczkę cynamonu. Gotowe jabłka dzielimy na dwie takie same połowy, ponieważ będziemy z nich robić dwie warstwy. Tortownica około dwadzieścia centymetrów, może być dwadzieścia bądź dwadzieścia dwa centymetry. Na dno tortownicy ścieramy mniejszą część masła, a następnie rozprowadzamy je w, w miarę równą warstwę. Na masło wysypujemy pierwszą część sypki, sypkich składników. Sypiemy je w taki sposób, żeby powstała w miarę równa warstwa. Teraz wykładamy pierwszą połowę jabłek i tutaj ponownie staramy się, żeby ta warstwa była jak najbardziej równa, bo potem po upieczeniu będzie to ładnie wyglądać. Na to wysypujemy drugą część sypkich składników. Jak mówiłam, ciasto faktycznie jest sypane. No i teraz wykładamy drugą połowę jabłek.
Jabłka przykrywamy ostatnią częścią sypkich składników, które wyrównujemy oczywiście, żeby powstała płaska powierzchnia. I na tą ostatnią warstwę ciasta ścieramy większą część masła, tą, która nam pozostała. Nie przerażajcie się, jeżeli wydaje Wam się, że ilość masła jest zbyt duża. Ono po starciu faktycznie wydaje się, że jego objętość wzrosła, ale w trakcie pieczenia roztopi się i wniknie do środka ciasta. Przygotowane ciasto pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach przez siedemdziesiąt pięć minut. Po upieczeniu ciasto prezentuje się naprawdę niezwykle efektownie. W smaku też jest bardzo dobre, chociaż wyczuwalna jest w nim nutka kaszy mannej. Jeżeli nie lubicie tego smaku, to można ją zastąpić bułką tartą, czego ja osobiście nie robiłam, więc nie wiem, jak wtedy by smakowało to ciasto, ale jeżeli macie takie doświadczenia, to dajcie znać w komentarzach. W ogóle dajcie znać w komentarzach, co myślicie o takim rodzaju ciasta. Czy to jeszcze w ogóle dla Was jest ciasto? Szczegóły tego przepisu znajdziecie na moim blogu słodki blog kropka p l. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału na YouTubie i do oglądania innych filmików, jakie tam znajdziecie. Dzięki za uwagę i do usłyszenia. Cześć!